Niech będzie pochwalony Chrystus i Maryja, Królowa Nieba i Ziemi. Ukochana Matko, naucz nas kochać Twego boskiego Syna Twoją miłością, Twoimi cnotami <clears throat> i tak żyć, abyśmy do nieba doszli w najlepszym stylu. Boże, dopomóż. A teraz o radościach chrześcijanina. Katolik to taka osoba, która nigdy nie powinna narzekać na nic. Absolutnie na nic. Ponieważ to Bóg daje nam pogodę, to Bóg daje nam ludzi dookoła. I tych dobrych, i tych złych. No bo tak, najwyższą fazą chrześcijaństwa jest miłość nieprzyjaciół. No jakbyśmy nieprzyjaciół mieli, no to jakbyśmy się mieli wypróbować? No, <laughs> ja nieprzyjaciół nie mam. <laughs> Słabo z tymi moimi próbami. <clears throat> Staram się nie mieć nic przeciwko nikomu. No i miłosierny Bóg tak działa u mnie, że wrogów nie mam. <laughs> Jakby powiedzieć, nikt nic mi krzywdy nie zrobił żadnej. A przynajmniej ja jej nie zauważyłem. <laughs> Więc radość chrześcijaństwa to pokój w sercu. Im bliżej jesteśmy Boga, tym więcej pokoju mamy. Papież nasz Jan Paweł II mówił, że nie bójcie się. No, to tak, ktoś jest blisko Pana Boga, to się nie boi. <clears throat> No bo kogo się bać, jeśli Boga mamy za Ojca i za najlepszego przyjaciela? Nie ma powodu za bardzo. Nie martwimy się przyszłością, <clears throat> bo jeśli <clears throat> rozsądny katolik oddał swoją wolną wolę Panu Bogu przez serce Matki Bożej, no to w ogóle nie martwi się przyszłością, bo ta przyszłość już nie jest w naszych rękach, tylko w Pana Boga rękach. A miłosierny Bóg poprowadzi nas najwspanialszą z dróg. No jak mamy pokój w sercu, już się nie boimy niczego i przede wszystkim nie boimy się śmierci, no bo to największa radość spotkania z Bogiem. To dopiero fantastyczne uczucie. <clears throat> Śmierć. To przeistoczenie jak z larwy i poczwarki <laughs> pięknego motyla. Spotkanie z milionami świętych, miliardami aniołów. <clears throat> No i oczywiście Bogiem.
Więc śmierć, fajnie byłoby, jak ona była taka krótka i bezbolesna. Ale <clears throat> jeśli zrobiliśmy pierwszych 5 sobót miesiąca, a teraz taka niedługo będzie, to Matka Boża mówi, że jeśli ktoś poświęcił, w Fatimie to powiedziała, że jeśli ktoś poświęcił 5 pierwszych sobót miesiąca kolejnych w intencji wynagrodzeniu sercu Matki Bożej za draństwa tego świata, to Matka Boża obiecuje, że w godzinie śmierci przyjdzie z wszystkimi łaskami potrzebnymi do zbawienia. <clears throat> A jak ktoś jeszcze nosi szkaplerz i odmawia modlitwę do Matki Bożej Szkaplerznej i ma radość z poznania Matki Bożej Szkaplerznej, no to Matka Boża mówi, że w pierwszą sobotę po śmierci idzie do nieba. Najdłużej w czyśćcu miesiąc. No też nieźle. No a jak odmawiamy różaniec, to prosimy i módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Więc jak prosimy Matkę Bożą o to, że nam pomogła w tym przejściu, <clears throat> bo podobno nie jest najkorzystniejsze. Bo jednak taki moment wejścia w nową rzeczywistość może nie być taki zupełnie hop do przodu. <clears throat> Ale jeśli kiedy mamy Matkę Bożą, która nas trzyma za rękę, no to totalna bajka jest. <laughs> A jeszcze jeśli trochę się miłosierdzia w życiu zrobili i wiemy, że czeka nas brama miłosierdzia i nie musimy tam błądzić między bramami, bo one tak zupełnie blisko nie są siebie i od razu wiemy, że nie ma się co tam pchać w tą bramę sprawiedliwych, <laughs> no to od razu tą bramę miłosierdzia, no to jeszcze skraca tą sprawę. <laughs> No i siostra Faustyna też nam pomoże. I Maria Magdalena, no i nasi ukochani święci. <clears throat> A jest ich wielu. Także w tej drodze nie będziemy osamotnieni. I to jest prześliczne. No więc nie boimy się śmierci. Uznajemy to za ogromną radość rozpoczęcia nowego życia. Ale fajnie. Nowe życie tuż, tuż. Nowe życie. Nie trzeba będzie chodzić ani do Żabki, ani Biedronki, ani do Lidla. A wszystko jest. I nie trzeba będzie jeździć na wczasy, gdzie w hotelach jest bardzo różnie, a mojito i pina colada jest podrabiane tak, że się pić tego nie da. Tam wszystko jest w oryginale. Ja bardzo lubię przyrodę. Ja jestem w ziemskim raju.
Ale ja wiem, że tam jest jeszcze lepiej. Wszystkie te cudowne miejsca stworzył Bóg. A my co najwyżejśmy troszeczkę spartolili co nieco w tych pięknych miejscach. A tam wszystko jest tak, jak Bóg zrobił tutaj, to tam zrobił znacznie lepiej, bo to raj. Wszystko jest, i góry, i wodospady, i woda jest. <laughs> I nawet kwiaty śpiewają. I można zrozumieć, wejść w relację nawet z kwiatami. I <laughs> tu też tak trochę jest. Jak ja widzę te piękne, polne kwiaty, no to każdy z tych kwiatków, jeden najmniejszy, to jest piękniejszy od tych największych budynków w Dubaju czy Singapuru. No bo to, co myśmy tam wytworzyli, te bloczki różne tam większe, mniejsze, a ze szkła, a z tego, z tamtego, to dla mnie to nic. No zupełnie nie wpływa to na mój podziw. Ewentualnie, nie, no zupełnie, zupełnie nie moja bajka. Jedyne miejsce na świecie to Rio de Janeiro. Jest prześlicznie stworzone przez Boga, bo takie góry fantastyczne i prosto w morze. Bajkowy klimat, chociaż trochę czasami za gorąco, ale jest bardzo niebezpiecznie, no bardzo niebezpiecznie. No sobie leżę na plaży, ciuchy mam obok i czuję, jak mi spodnie odjeżdżają. <laughs> Ja chwytam za te nogawki, a gościu mówi, no co? <laughs> Turystą jesteś, to należy ci się coś ukraść. <laughs> Ja turystą nie byłem, bo marynarzem byłem, to mówię, mnie się nie należy ukraść. No i on mówi, no dobra, <laughs> poszedł komu innemu ukraść. No super niebezpiecznie. Więc <laughs> tam w raju tak nie jest. A tu w najpiękniejszych miejscach świata możemy się spotkać z różnymi niespodziankami, które nie są miłe. Więc tutaj ten raj to tak jak róża i zawsze ma kolce. No i jeśli mamy ten raj, to tam jest najczystsza miłość między ludźmi. Nie ma jakichś niedomówień, niezrozumienia. A tutaj ona często występuje. Nawet w układzie, kiedy ludzie się kochają, to czasami występuje jakaś zazdrość, <laughs> jeszcze inne dziwne uczucia, <laughs> brak zaufania i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Mnie tutaj rewelacyjnie jest pod każdym względem. Całkowita w tym wieku to jest całkowita wolność od wszystkiego. Bajka absolutna. Ale tęsknota za niebem występuje zdecydowanie do absolutnej perfekcji, najwspanialszej miłości i tych cudownych widoków raju.
No to ja wiem, że tam jest ładniej niż tutaj. Ja byłem w najładniejszych miejscach świata, to ja już byłem. <laughs> Dla mnie to tylko Rio de Janeiro i Singapur. A cała reszta to nie. Absolutnie typu Paryż i tak dalej. Nie, blokowiska to zupełnie nie moje klimaty. Ale przyroda tu jest prześliczna. Ja takie zwierzątka widziałem, że ohoho, w dżungli amazońskiej nie tylko. Ale w raju to wszystko jest. I to w raju nie gryzie, a tu tak. A tutaj co ładniejszy zwierzaczek, to tak może uwalić, że szkoda mówić. Dobry Boże, pobłogosław, dopomóż nam i weź nas wszystkich swoją przemożną opieką.